I witajcie kochani w kolejnym odcinku Minecraft SkyTeam. Jest już kolejny odcinek z naszej serii. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie, a my lecimy z samą budową wieży, którą widzicie. Jest to timelapse, jak zwykle, to jest już część trzecia. Od razu uprzedzam, nie będę wypełniał samego środka, będziecie widzieli, jak buduję same podstawy nóg. Więc jeżeli byście chcieli save'a tej mapy lub jakiś odcinek, w którym bym pokazywał, jak budować tą wieżę, to musicie dać znać w komentarzach, ponieważ prawdopodobnie na ostatni odcinek w tym sezonie wrzucę całego save'a do pobrania lub po prostu wrzucę same schemy z World Edita, czyli schematyki gotowe do wklejenia gdziekolwiek byście chcieli. Jest już ostatni odcinek z wieży, jest troszeczkę przykro, bo wieża jest coś całkiem fajnym projektem. Była. <laughs> Mamy jeszcze parę rzeczy na głowie, więc spokojnie, jeszcze się tak łatwo nie poddamy. Przy okazji na pewno zrobię teren dookoła wieży, żeby jakoś ładniej wyglądał, przystępniej, może taka jakaś mini oaza. Dajcie znać, co myślicie. Więc ze względu, że to jest już ostatni odcinek z budowy wieży, ja nie będę już tutaj jakichś rzeczy biadolił. Nie jest on też taki długi jak poprzednie timelapsy, bo one były naprawdę długie. Tak więc ja już skończę tutaj biadolić, jak przed chwilą wspomniałem, i będziecie mieli do samego końca jakąś muzyczkę i odezwę się na końcu, tak jak zwykle przy takich budowlach. Weźmy Zeusy. Teraz to będzie ładnie wyglądać. Te chmurki są świetne, zabawnie wyglądają. Bardzo, bardzo mi się... <coughs> Bardzo mi się podobają, więc co kochani, trzeba wam zademonstrować, co zostało zbudowane. Nie zbudowałem do końca samego środka, bo, bo mi się nie chciało i to dosłownie dość sporo zajęło, więc nie będzie od razu skończonego o, samego środka piętra, właściwie to ostatniego piętra, no bo, bo mi się nie chciało. Więc wlećmy tam na górę, bo nie ma tam schodów. Dosłownie, jak widzieliście, ciągle wchodziłem i jedyna droga, żeby tutaj wejść, tylko i wyłącznie elytrą, niczym więcej. Pyk, ała. Tutaj dałem szkło białe. W poprzednim projekcie wieży tutaj była wełna ułożona ciemno-szary, szary, ciemno-szary, szary i na górze dywanik, no ale leci beacon przez środek wieży, no to wiecie, trzeba dać szkło. Jeszcze będę musiał wymyślić w środku, żeby dać coś ze szkła, bo jak widzicie, jest jeden wielki tunel na dół i przez sam środek, nie wiem co po środku zrobić, tu pasuje takie pięterka porobić. W poprzedniej edycji między paroma klockami była po prostu taka mini laguna, po prostu trawa, takie tam pierdoły, no i winda wodna do góry. Więc musicie chyba dać znać, co wy chcecie pomiędzy tymi piętrami, bo na pewno będą cztery windy po bokach, więc to już odpada, żeby coś, cokolwiek dawać po bokach, więc jakbyście mieli jakiś pomysł, to dajcie znać, może akurat zrealizuję go. Możemy zrobić mały challenge, trafienie na sam środek i nie zabicie się.
Mam buty, mam buty. O, uwaga! A dobra, beacon pomaga. Beacon jest O P tutaj. Beacon za bardzo pomaga. Ale ładne. Bardzo ładne. To nie, to beacon jest zbyt O P. Dobra, jest bardzo, bardzo ładny zachód słońca. Za chwilę to się będzie wszystko ładnie odbijać. Jak widzicie, już się odbija pięknie. Ale w nocy to się będzie jeszcze lepiej odbijało. Zastanawiam się, czy te shadery nie są leciutko zbugowane dosłownie. One świetnie wyglądają. Dosłownie. Fajną mają refleksję i dobre F P S-y wyciągają, ale kurde, one nie są na jeden szesnaście i to jest ten minus. Czekamy, aż będą na jeden szesnaście. Ja na razie dam te starsze shadery, które przynajmniej jakoś odbijają światło normalnie. Chyba nie zrobię pełn... O, może zrobię pełną wieżę. Muszę mieć tą miniaturkę taką piękną. Dosłownie. I lecimy na górę jeszcze raz. Minimum trzy fajerwerki. No okej. Spoko. Dobra, kochani, bo Jezus Maria, znowu to samo. Pozbądźmy się tych shaderów na chwilę. O, beacony przestały działać. O, znowu się załadowały. Ten się nie chce. Okej, dobra, mamy beacony ponownie. Tak więc, to tyle w tym odcinku. Dużo się nie zmieniło od poprzedniego. Dosłownie jedyną rzeczą, która się zmieniła, to jest powstanie nowego piętra wieży. Nic więcej. Miał być raid, ale, ale, ale mi się nie chciało. Nie było z kim, szczerze. A fajnie było z kimś, nie? Wieżę mogę budować samemu, bo to wiadomo, te, ja mam w głowie ten projekcik. No ale już raid, raid to chyba każdy umie się bić, przynajmniej w teorii, jakoś, więc raid by był fajny z kimś. Tak więc może w następnym odcinku raid, jak nie, to zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. A na ten moment ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co zrobić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.